Giza, w czasach Starego Państwa, dwudziestego siódmego dwudziestego drugiego wieku przed naszą erą, była tu nekropola królewska, cmentarzysko stolicy Memphis, około dwa tysiące metrów kwadratowych. Większość zabytków pochodzi z jednego okresu historycznego. Najważniejszymi budowlami w Gizie jest zespół trzech największych piramid z połowy dwudziestego szóstego wieku przed naszą erą, Cheopsa, Chufu, największa piramida egipska, Chefrena, Chafre i Mykerinosa, Menkaure. Poniżej piramidy Chefrena, obok monumentalnych ruin dolnej świątyni grobowej znajduje się wycięty w skale Sfinks, pochodzący z czasów budowy piramidy Chefrena. Obok piramid stoją częściowo zrujnowane piramidki satelitarne, po trzy przy piramidzie Cheopsa i Mykerinosa.